Witam serdecznie. Komplet Bari. Bawełna z elastanem. Praktycznie na każdą figurę, na każdą sylwetkę. Luźny oversize'ik taki. Tuniczka. Proszę, taki kształt. Tunika ma długość siedemdziesiąt osiem centymetrów. Jest od wszycia w rękawkach na płasko dziewięćdziesiąt centymetrów, także na każdego. Długość spodni sto dwa. Tak wyglądają spodenki, alladynki. Można je nosić też do innych, prawda, koszulek. E, długość spodni sto dwa centymetry. Szerokość w pasie maks do stu czterdziestu. E, I co? Mamy tak, kolorek granat. Mamy kolorek czerwony, beż, no i oczywiście czarny. Zapraszamy na zakupy. Dziękuję.